Pragnienie krwi. Odpoczynek jest dla słabych.
Teraz Ordwald i jego pachołkowie próbują mnie zabić i wypić mą krew. Wierzą, że zmieni ich to tak, jak mnie zmieniła zawartość fiolki.
Choć mówisz to spokojnym, niskim tonem, wszyscy kulą się, jakby bali się poparzyć kipiącym w nim gniewem. Twoje ciało się zmieniło. Ty się zmieniłaś. Twoje włosy znikły. Podobnie jak ta nieznośna, delikatna i wrażliwa skóra, którą teraz zastąpiły wspaniałe karmazynowe łuski zdobiące obecnie twoje ciało. Twoje ręce zaopatrzone są w potężne szpony, a twoje usta wypełniają zęby, ostre niczym sztylety. Twoi podwładni patrzą na ciebie z mieszaniną fascynacji i strachu. Niektórzy nawet kornie spuszczają wzrok pod mocą twojego spojrzenia. Dobrze.
Ale nigdy im się to nie uda. To ja wypiję ich krew.
Jeszcze echo twoich słów nie zdążyło ucichnąć, gdy wyważone taranem drzwi pękają z trzaskiem. Do komnaty wpada niewielka grupa wrogów i rusza wprost na ciebie. Pali im się do śmierci. Ziarna strachu.
Dotarła dziś wiadomość od generała Miacha. Twierdzi, że z wiarygodnego źródła. Zgodnie z jego informacjami, co najmniej dwóch spośród blokujących przejście do Nikonu wrogów zawarło sojusz. Nie zdziwiłabym się, gdyby była to prawda. Tym razem naprzeciw mnie nie stoją głupcy.
Ale i tak ich
Pokonam.
Zacierasz łapy w myślach.
po prostu będzie nieco trudniej. Lecz w zamian tym słodsze będzie zwycięstwo.
Myśląc o nadchodzących bitwach, odsłaniasz kły w czymś, co uważasz za radosny uśmiech. Na widok twoich nowych szponów radość ta przeradza się w zachwyt. Przyglądasz im się kolejną chwilę, po czym ryczysz, by przyzwać swoje najlepsze oddziały. Oto czas, by pokazać niedowiarkom, iż jesteś warta bycia jedną z władczyń Nighonu.
A więc chcą pić mą krew? Nie, to ja wypiję.
Kłamstwo zwalczaj kłamstwem.
Pióro w szponach jest nieporęczne. Chyba będę musiała sprostować kłamstwa Ordwalda.
Mozolnie zmagasz się ze wpisem w swoim dzienniku wojennym.
Jeśli ludzie wierzą, że wypicie mojej krwi przemieni ich w smoka, każdy władca tego świata będzie chciał mnie pokonać, by ją zdobyć. Najlepsze kłamstwa to te, w które ludzie chcą wierzyć.
Kolejne pióro złamane. Próbując chwycić następne, zastanawiasz się, co powinnaś teraz zrobić. Bycie najpotężniejszą istotą w okolicy ma wiele zalet. Niestety, ma też wady.
Rozkazałam generałowi Miachowi rozpuścić plotkę, że wypicie mojej krwi powoduje tylko chorobę. Ma rozgłaszać na przyległych terytoriach, że kazałam wypić moją krew kilkorgu z moich przybocznych, a oni jedynie pochorowali się na jakiś tydzień. Stamtąd pogłoska powinna już sama roznieść się po reszcie Nikhonu. Być może to wystarczy, by choć częściowo zaprzestali polowań.
Na mnie.
Spóźniony na deser. Skończywszy sprawozdanie, młody zwiadowca czym prędzej czmycha z pomieszczenia. Jego pośpiech sprawia, że wybuchasz śmiechem. A może to wieści wprawiły cię w tak przedni humor? Ordwald wreszcie wychylił łeb. Nie mogąc już wypić fiolki, zainteresował się tobą. Jest aż tak zdesperowany?
Chyba miałam o nim zbyt wysokie mniemanie. Wysłałam posłańca do mędrca z okolic zamku Bajin.
Mruczysz do siebie.
Kazałam mu zrobić jakieś badania i udowodnić, że do przemiany w smoka wymagana jest krew ojca smoków, nie moja. Dałam mu dużo złota. Lepiej, żeby mu się udało.
W komnacie zaległa dziwna cisza. Kiedyś panowała tu żywsza atmosfera. Królowa Nighonu.
Ordwald nie żyje. Jego pachołkowie są
Siedzisz na szczycie wielkiej pryzmy złotych monet i połyskliwych artefaktów, rozważając, co robić dalej. Z niejasnego powodu czujesz ostatnimi czasy coraz przemożniejszą potrzebę snu. Na złocie.
Co dziwniejsze, ten mędrzec z Bażin nadal nie dowiódł, że piciem mojej krwi nie przemienia smoka. Ciągle za to prosi o więcej złota i zasobów, ale to bez znaczenia. Włości oraz bogactwa Ordwalda i jego pachołków należą do mnie. Niebawem cały Nikon będzie.